Witam drogich widzów już to w trzecim odcinku naszej serii, że tak powiem, Call of Duty.
W kopie.
W kopie, oczywiście.
<laughs> Dobra, to jedziemy kolejną misję.
Idziemy kolejne dwie misje dzisiaj.
Straciłem rachubę. Która to jest misja? Szósta?
Piąta.
Na pewno?
No nie licząc treningu, nie?
Aha, no. Z treningiem to szósta.
Ta.
Dobra, to ty jesteś kamerą.
No, znaczy to nie wiem, czy ja będę, czy ty będziesz. Bo to już chyba ogólnie nas przerzuci jakoś, nie?
No ty jesteś kamerą. Ty tą kamerą możesz strzelać, więc zdejmij tam kolegów.
A... Dobra. O, ja myślałem, że to po cichu trzeba robić.
Coś ty.
Ej, nie wiem co...
Musisz... No po prostu przemieniasz kamery.
Jak się przemienia kamerę?
Ja muszę cię podłączyć pod kamerę.
Dobra.
Uważaj, bądź jeszcze pod tą kamerą, bo pamiętam, że tutaj wejdę do góry i zaraz za mną wejdzie paru kolesi. No, wiedziałem. Te skrypty są takie szalone.
Dobra, idź tam zrób.
Oj, granat. Uhuhuhu.
Łe, jestem w innej kamerze. Dobra. <laughs> Ukryta kamera. <laughs>
Hello.
Jesteś w ukrytej kamerze. Dobra, idź, idź, ja tu ich ogarnę.
Dobra. Zmień się.
Ale poszedł skan. Dobra. O, ale ich tam.
Oj, nie we mnie, kolego. O, jeszcze plecy. Obiłeś mnie.
No nie, dobra.
Dobra.
Jeden file to nie wszystko. Damy radę.
No oczywiście, że damy. Uwaga, podłączam cię.
Dobra, widzę. <clears throat> Jakby co to tam stój, ja ich tam najpierw oczyszczę, nie?
Uważaj.
Na chwilę tylko kamerę zmieniłem.
Okej, chyba już jest wszystko okej. Wbijam dalej.
Poczekaj, stój. Stoisz w miejscu?
Tak, plec mi robią.
Dobra, to ty tam się zajmij plecami. Dobra, masz już wszystko oczyszczone. Leć, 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 ja ich tu ogarnę.
No spokojnie, już ogarnąłem. Chyba.
Nie jestem w stanie ci teraz pomóc.
Dobra, otwieram ci wrota.
Okej, jestem.
Dobra, ja się schowam w budce, <laughs> a ty oczyść teren.
Dobra.
Ojej, ładują do mnie z helikoptera.
Niemożliwe, nie ma go. Dobra, jest.
Dobra, już nie ma.
Dobra. Chowaj się i mów, czy jest po prostu helikopter.
Dobra, idę dalej.
Dobra, chyba jest ogarnięte wszystko.
Dobra, wychodzę z tego.
Dobra. Czysto masz na razie.
Mhm, na razie.
Schowaj się po prostu za osłonami, ja jakby do... Dobra, idź, czysto, czysto. Coś tam wybuchło.
To mój granat.
Dobra. Mi się tam świeci jakiś karabin z prawej strony.
Aha, musimy...
Oj. Nie wiem, nie widzę nic.
Spoko, muszę cię podłączyć do systemu.
Ja jestem gdzieś tu, mam jeszcze... O, widzę cię.
A, słyszę kolesia.
Dobra.
Idzie ktoś do nas. Więc przygotuj się. Gdzie ty jesteś? Tutaj już?
<clears throat> Ja jestem w kamerze, a ty nie wiem. <laughs>
Ja jestem w domu. <laughs>
Poczekaj. O, widzę twój nick, dobra.
Ja już nie pamiętam, którędy tutaj się biegło. A, tędy, okej.
Ja jestem gdzieś, tu jest jakaś droga i... O, jesteś, dobra.
Biegnę, biegnę.
Ty to masz trudniejsze zadanie chyba.
No, bo ja mogę zginąć. To niekoniecznie. Dobra. Ale ich tutaj wybiegło. Wolę P90, bo ma większy magazyn. Oj, helikopter. Dwa helikoptery.
Dobra, dobra, ogarniaj dół.
Ale we mnie ładują. Za chwilę, bo jestem obity.
Spoko, spoko, spoko.
Drugi helikopter. Dobra.
Czysto masz.
Oj, 27 sekund. Cholera, jasna.
Ło.
Łe, nie ogarnąłem tutaj.
A, biegnę, biegnę, dobiegnę, dobiegnę, dobiegnę.
Dasz radę?
Jest.
Dobre. Dobra. Mieliśmy jednego faila, ale myślę, że nam wybaczycie.
Okej.
Znaczy wiecie, bo jak zawsze mam wszystko zepsute.
No.
<laughs> Jestem miły.
Uuu.
Dobra.
<laughs> Okej, kolejna misja z murzynkami. Cieszycie się, nie?
Znowu banany.
Jedziemy dalej.
Murzyny.
<laughs>
<laughs> Fata.
Fatal Extraction.
Tutaj <laughs> znowu te hieny będą latać?
I ten murzyn.
W tej części chyba takie hieny latały, nie?
Chyba tak.
Czy coś?
Mhm. Nie stać ich nawet na psy tam.
Oni tam biorą co popadnie.
No.
Dobra. Lecimy.
Lecimy, lecimy.
Hostiles have gone low tech to avoid
Okej, a tutaj będzie sieka.
Oj, poczekaj. Mam taką fajną opcję. O, właśnie tak.
Do mnie już ładują.
A mnie też.
A ja sobie idę wymienić pistolecik. Co my tutaj mamy? O, snajperka się przyda na samym starcie. Ale mi zdjąłeś.
Ja mam taką, wiesz.
Oj.
Oho, ho, ho, ho.
Lecą te głupie hieny. Oj, granat! <laughs> Nie idź tam.
Ja tu mam takiego strikera, wiesz?
O.
A, tu coś trzeba z laptopami robić chyba.
Tak, chyba tak.
No to będzie... Zabawka.
Kolejna hiena.
Zabawka, zabawa. Gdzie? Odsuń się, odsuń się.
Chodź za mną.
A z czego do niego strzelam? O ja.
Jesteś za mną?
Nie, osłaniam cię.
Łażę w kanałach jak taki szczur. Ojej, oj. Granatami mnie tutaj obrzucają. Oj, tam jest jakaś wieżyczka.
Gdzie? A, wiem, czekaj, nie, co się robiło z tymi wieżyczkami? Rozwalało się je normalnie?
Nożem.
Dobra. Widzę ją. Rozwaliłem ją.
Oj, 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 strzelają do mnie.
Jakbyś widział laser, to się po prostu kryj.
Oj.
Tam gdzieś była ta wieżyczka, jest.
Tutaj oszusto. Oszukisto.
Kurde, hieny, czy co to jest? Czy kojoty?
Nie.
<laughs> Nie, kojoty ja raczej nie.
Dobra, mamy. Gdzie to cholerstwo?
Czemu do mnie to leci?
Kolejne to cholerstwo.
Dobra.
Dobra, jest drugi.
Czekaj, ja tam... O!
Tu jest kolejny.
Ech, już koniec?
Nie, coś ty. Na pewno jeszcze nie jest koniec.
No bo tu exit było napisane. Sałatka z murzynów.
<laughs> Krwisty murzyn.
Szkoda, że im tak te giry nie odpadają.
W kodzie 5, tak?
O, uważaj.
O, to jest wieżyczka, uważaj. Dobra.
No wieżyczkę, ty już ją rozwaliłem, spokojnie.
A ja już tam na kozaka biegłem. Chciałem być fajny, ale nie wyszło.
Ale tu spokojnie, tutaj działamy bardzo spokojnie, nie raszujemy. Ja idę sobie domkiem, bo mi tak lepiej.
Oj, kolejna wieżyczka.
Ej, program się skończył. Ej, ja to chciałem <laughs> zrobić.
Jaki program? <laughs>
Dobra, słaniaj.
O, tam jest wieżyczka.
Dobra, ja ją ogarnę.
Już nie musisz.
Uważaj, jak zawsze na mnie.
<laughs>
Okej. Tu jeszcze będzie wieżyczka, więc uważaj. W środku chyba.
Ale dostałem... Ej, za tobą jest wieżyczka.
O, wiem. Już ją ogarniam. O, myślałem, że na górze jest. Ups, sorry, dobra.
Nie ma sprawy. Idziemy dalej.
Bo kiedyś to się musiało stać, nie jestem niezniszczalny.
Dobra, dwa intele wyleciały.
Słaniam.
Dobra, uciekam.
Poczekaj. Uważaj na wieżyczki!
No to jeszcze nie koniec misji.
Jeszcze dwa te skuby, dwie hieny. Czekaj, bo muszę naładować tego olbrzyma.
Chodź, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
O Boże, kanałami? Dobra, jedziemy.
No mówię ci.
What you smell?
Jak szczury.
<laughs>
What you smell? I smell shit. <laughs>
Uważaj, tu będzie wieżyczka gdzieś chyba.
Tak, tutaj jest wieżyczka. Z drabinką.
A
I snajperkami.
i plecy chyba. Nie, dobra. Snajperkami?
Jep.
No, to już było lepiej.
Enemy safe house identified. Use the laser to paint the target.
Target. Trzeba namierzać.
Coordinates acquired. Target is good.
Dobra.
Coordinates acquired. Target is good.
O.
Ty namierzaj jedno, a potem ten. Teraz ty namierzaj.
Coordinates acquired. Target is good.
Zobacz, skąd to leci. Patrz, patrz w niebo. <laughs> Z nieba lecą, a tam nic nie lata.
A bo to samolot <laughs> jest. On jest wysoko pewnie.
Good effect on target. Good job, team. Bring it in.
No i to tylko granat.
Nie. To Bóg strzela.
Good job, team.
O. Chyba jest dobrze.
Okej. Znowu dwie misje ukończyliśmy.
No i kończymy nasz odcinek trzeci, tak?
Mhm. I zapraszam was na czwarty.
No, to był... Zapraszamy na czwarty bardzo gorąco. Na razie.